Zadanie 13 z matury 2023, matematyka podstawowa. Funkcja liniowa f jest określona wzorem ax plus b, gdzie a i b są pewnymi liczbami rzeczywistymi. Na rysunku obok przedstawiono fragment wykresu tej funkcji w kartezjańskim układzie współrzędnych. I mamy dokończyć zdanie, wybierz tak właściwą spośród podanych. I mamy tak naprawdę sprawdzić, czy a i b jest większe czy mniejsze od zera. No to patrzymy. Funkcja ta jest malejąca, więc to nam sugeruje, że a jest mniejsze od zera, ponieważ wraz ze wzrastaniem wartości x wartość funkcji maleje. A jak określić b? B określamy tutaj dla x równego 0, czyli tutaj na osi OY. Tutaj przecina się nad punktem 0, więc b jest większe od 0. Czyli mamy a mniejsze od 0 i b większe od 0, czyli tutaj jest to i jest to odpowiedź C.